A witam, witam. Tutaj proszę o zakupy ze sklepu Syfydy. Kreatynę. Dwa pudełka po pół kilo. Smak ananasowy. I to jest to. Kreatyna jest nie tylko dobra na mięśnie i tak dalej, ona też dobra na mózg jest ogólnie. Także no, wziąłem trochę, poczułem jakiś przypływ energii, delikatny oczywiście, no bo to różne czynniki wpływają na całokształt zdrowotności, ale jednak pomaga. Tak. I dostałem jeszcze, uwaga, dostałem batonika, kurde, w nagrodę, suko, znaczy w gratisie, piękna kobieto. A a propos suki, to przecież wszystkie pieski płci żeńskiej są takie miłe, więc czemu mówi się suko na kobietę, którą się doświadcza nieprzyjemnie? Chyba że kiedyś kogoś ugryzła taka psica i od tamtej pory mówi się dualistycznie, że suko i ma znaczenie pozytywne i negatywne.